Rany. Witam Państwa. Tak. Jestem projektantem produktu, grafiki. Mam nadzieję, że zaciekawię Was tym, co dzisiaj pokażę. To są Chopin batony, przypinki w postaci batonu z zamontowaną wewnątrz pozytywką. Projekt ten w tym roku promuje Warszawę w roku chopinowskim. Mam nadzieję, że już w kwietniu będziecie mogli kupić ten projekt w jakichś fajnych, klimatycznych miejscach. O, jak szybko. To jest projekt dla Absoluta. Firma Absolut kupiła ten projekt 2 lata temu. Są to mieszadła do drinków razem z kartami. Na tej karcie można zapisać numer telefonu, postawić komuś drinka. No myślę, że prowokuje do ciekawych sytuacji. To z kolei fragment dosyć dużego projektu meblościanek z OSB. OSB tutaj wykończyłam specjalną taśmą PCV. W ten sposób zniknęła chropowata, bardzo taka agresywna faktura tej krawędzi. To jest kolejny projekt dla miasta Warszawy. Są to podkładki pod piwo z naniesioną na nie grą barową. Wiadomo, jest Euro 2012. Widzimy Hiszpanów, Włochów, Polaków, Rosjan. Gramy sobie o kolejki. Mam nadzieję, że to zintegruje środowiska nieanglojęzyczne. O ile dojdzie do euro, mam nadzieję, że też sobie zagracie. <laughs> To jest projekt drabinosuszarki, 2 w 1, dla posiadaczy małych wnętrz. Sprawdza się. No, a to jest kolejny projekt, tym razem dla Nokii. To są takie naklejki, które możemy przyklejać w miejscach typu okna, kran, kuchenka gazowa. Ogólnie ja mam problem z tym, że często wychodzę z domu i nie pamiętam, czy zamknęłam drzwi. No i mam fazę, wracam 3 razy, sprawdzam. No i to jest coś takiego, co przykleicie, ściągacie software na swój telefon, wyjdziecie 300 metrów poza dom, dostajecie SMS-a i zamknąłeś drzwi. To jest z kolei notes, notesy inspirowane taką historią, że pierwszy Mini Morris został właśnie naszkicowany na serwetce w kawiarni. I to jest, na notes ten składają się klamra, swobodnie rozrzucane kartki, które spinacie. Ja na przykład bardzo lubię zbierać pocztówki, jakieś wlepki, jakieś takie ulotki. Zwykły notes mi nie wystarcza, także to spina wszystko, mam ze sobą. Bardzo praktyczne. Z kolei to jest taki plastikowy, pikowany fotel, taki żart. O, mam nadzieję, że ten projekt znacie z 1500. Tam można go wypróbować. Jest to siadanie na trawie. Trawa to pochodzi z boisk Można powiedzieć, że z recyklingu. Mianowicie namawiam panów, którzy robią boiska, żeby dawali mi odpady i w ten sposób powstają siedziska. To jest projekt komunikacji, identyfikacji wizualnej dla sklepu z dewocjonaliami. Żeby nie było tak kolorowo i tak wesoło. Nie, ale ogólnie tutaj zmierzyłam się z tematem, jak wyjść z tej totalnej tandety, z plastikowych Chrystusów, fluorescencyjnych matek boskich, chociaż tamten klimat też jest fajny. Tutaj z kolei to jest zestaw mebli ze Skaju. Tutaj wzięłam sobie na warsztat pokazanie, że Sky może być świetnym materiałem. Kolory, brak faktury skóropodobnej. No po prostu wyszły meble, które no, są naprawdę ciekawe. To natomiast jest świnka skarbonka. Wrzucacie, podświetlacie, wiecie ile macie. Tak, ja zawsze świnki tam wydłubywałam i otwory, żeby wiadomo, wyjąć, włożyć, także tutaj jest sprawa <laughs> uproszczona. Tak, a to jest stolik dla Voxa, zrobiłam go na ich konkurs. To jest stolik dla małych dzieci, które sobie mogą się na takim stoliku bawić, wyplatać. W momencie, kiedy maluch wyrasta, mamy stolik kawowy. Ale ogólnie to jest jakaś inspiracja z mojego dzieciństwa, bo bardzo lubiłam układać sobie długopisy, w nich coś tam... O, bardzo szybko. <laughs> To jest projekt 0%. To jest troszeczkę taki antyprodukt, mianowicie tutaj odtłuszczyłam ten rozbuchany design. Właściwie rozbierałam elektroniczne przedmioty i laminowałam w folię. Każdy taki dla mnie demontaż był zaskoczeniem, ponieważ okazywało się, że w tej plastikowej paczuszce po otwarciu znajdował się wspaniały biżuteryjny przedmiot, właściwie układy scalone, no, poezja. A tutaj natomiast oprócz bycia projektantem produktu zmierzyłam się z tematem architektury wnętrz i to jest jedna z koncepcji sklepu Muji w Warszawie. Już niedługo otwarcie. A to jest fragment instalacji, którą zrobiłam razem z Dawidem Grynaszem i Małgosią Mozolewską. Aekor, całość się nazywa, to jest z łacińskiego ocean. I tam były takie różne interpretacje żyjątek morskich. No i to jest Corallum Album, czyli koralowiec biały. To natomiast jest seria krzeseł Freud. Powstałe razem też z Dawidem Grynaszem. To są krzesła z recyklingu, które są malowane na różowo, ozdabiane wymownym wcięciem, ale słuchajcie, <laughs> były osoby, które naprawdę pytały się mnie, co to jest. Tu natomiast jest kartka wisior zrobiona dla Mysi Królika. Zachęcam do odwiedzenia, to jest bardzo fajne miejsce z bardzo klimatyczną Martyną Czerwińską, także naprawdę super to jest. No i myślę, że kajdan to jest coś, co każda kobieta i mężczyzna powinien mieć. No, a tu jest próbka Też grafiki użytkowej. Jest to logotyp bardzo ciekawego paryskiego biura architektonicznego. Tutaj z kolei, znaczy oni zajmują się przede wszystkim teatrami, mają kosmiczną architekturę budynków teatru. No i to jest ostatnia rzecz, dosyć taki dla mnie projekt eksperyment. W tamtym roku zrobiłam serię sukienek z 300 butelek. Był to na konkurs React Fashion Show. No i dostałam się jako jedyna osoba spoza światka fashion na pokaz fashion. No i to ogólnie był szok, praca z modelkami, ale było ciekawie. Dziękuję. Kosmiczne tempo mają te prezentacje.
Przyrzekamy, że każda naprawdę ma 6,40. Jest tak.
Nie wierzę. <laughs>
<clears throat>